Drodzy i szanowni księża, drodzy pielgrzymi z daleka i z bliska, przychodzimy dzisiaj do naszego sanktuarium, aby się modlić, aby być blisko naszego patrona, niezwykłego patrona, który czuwa, który jest blisko, na którego zawsze możemy liczyć. Zadbajmy, aby ten czas tutaj był rzeczywiście czasem pięknej, głębokiej modlitwy. Skoro to miejsce jest takim szczególnym miejscem i skoro ci wszyscy, którzy przebywali tutaj przed nami i może my sami mieliśmy już doświadczenie, że zostaliśmy wysłuchani, że dokonało się jakieś niezwykłe spotkanie. Podejmijmy je także dzisiaj. Podejmijmy je teraz. Przychodzimy w takim szczególnym czasie, niełatwym czasie, można powiedzieć więcej, trudnym, dramatycznym czasie. Ta wojna, która dzieje się w Ukrainie, dotyka przecież nie tylko tamtejszych mieszkańców, ich przede wszystkim, ale jakoś wszyscy czujemy, że to, co się dzieje na Ukrainie, promieniuje także na nas, że to też nas dotyczy. To doświadczenie wojny u naszych sąsiadów po tym długim, pięknym czasie spokoju i pokoju w naszej ojczyźnie napawa nas jakimś lękiem, niepokojem, trwogą. W różnych rozmowach można usłyszeć, że niektórych to naprawdę mocno przygniata. I chcemy, siostry i bracia, dzisiaj z tym wszystkim, co się dzieje wokół nas, ale także z tym, co się dzieje w nas, w naszych sercach, przychodzić do świętego Józefa i pokornie prosić: oręduj za nami, wspomóż. Przede wszystkim daj Ukrainie pokój. Pomóż Ukraińcom umęczonym już tymi tygodniami wojny, żeby mogli spokojnie żyć, normalnie funkcjonować. Ale też pomóż i nam, Polakom, żebyśmy umieli dobrze przyjąć tych, którzy u nas szukają schronienia.
Siostry i bracia, chciejmy prosić Józefa o siłę, ale też chciejmy, wspominając jego życie, od niego uczyć się, jak ten czas dobrze podjąć. Pierwsza lekcja, która płynie, gdy słuchamy dzisiaj Bożego Słowa, to jest lekcja wiary. Święty Józef to jest człowiek, który głęboko wierzy w Pana Boga, który słucha Pana Boga, który jest posłuszny Bogu, który idzie drogą wskazaną przez Boga. Jak słyszeliśmy w Ewangelii dzisiaj, Józef znalazł się w bardzo trudnej też dla niego sytuacji. Jego małżonka, którą dopiero poślu- poślubia, staje się brzemienna, oczekuje dziecka, on nie wie, nie rozumie tego. I ma święty Józef jakiś swój pomysł, szlachetny pomysł, żeby tę sytuację rozwiązać, żeby uszanować Maryję. Chce ją potajemnie oddalić, czyli wziąć cały taki, cały trud społeczny tego doświadczenia na siebie. Ale Pan Bóg przychodzi do niego w, we śnie i zaprasza go do innej drogi, do zupełnie, do, do przyjęcia Maryi z dzieckiem. I Józef, Józef uwierzył tym słowom. I Józef idzie za tym słowem. I Józef jest posłuszny Panu Bogu. Chciejmy dzisiaj modlić się, żebyśmy potrafili, tak jak Józef, słuchać Boga. Żebyśmy potrafili słuchać tego, do, do czego On nas zaprasza. Żebyśmy potrafili, tak jak Józef, ufać, bo posłuszeństwo jest owocem ufności. Jezus ufa, że Bóg jest dobry, że Jego plany, Boże plany, są może dla Niego niezrozumiałe, ale są dobre, prawdziwe. Jezus, Józef ufa, że to, co chce Pan Bóg, mimo że on tego nie rozumie, jest dla niego najlepsze. Zaufać Panu Bogu.
Siostry i bracia, módlmy się dzisiaj, byśmy umieli, jak Józef, ufać. Ufać, że Pan Bóg jest, że jest z nami, że nas nie zostawił i nie zostawi. Ufać, że dobry Bóg, w którego rękach jest wszystko, ma nas moc przeprowadzić przez ten trudny czas. Boże, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Prośmy Józefa, żebyśmy tak jak On umieli się schwycić Pana Boga, mimo że Pan Bóg czasami przekreśla nasze plany, nasze założenia, nasze zamierzenia, może nawet dobre i szlachetne. Żebyśmy się nie pogniewali na Pana Boga, jak Bóg właśnie przekreśla nasze plany, jak przychodzi z czymś innym, ale żebyśmy umieli iść za tym, z czym On przychodzi. Józefie, prosimy Cię, bądź z nami w tych naszych zmaganiach. Pomóż nam, byśmy nigdy nie zwątpili, że Bóg chce dla nas dobrze, żebyśmy umieli być Mu wiernymi, tak jak Ty byłeś wierny. Dzisiaj, gdy wspominamy życie świętego Józefa i doświadczamy naszych sióstr i braci, którzy przychodzą do naszych domów, parafii, do naszych miast, to przypominamy sobie, że Józef też był człowiek, też był uchodźcą, też był migrantem. On, Maryja, Pan Jezus przecież musieli uciekać, bo im też groziło niebezpieczeństwo. Musieli schronić się w sąsiednim kraju. Jak ważne jest, siostry i bracia, żebyśmy na tych, którzy do nas przychodzą, patrzyli z szacunkiem, żebyśmy umieli uszanować ich godność. Więcej, żebyśmy umieli w ich twarzach odkryć twarz Pana Jezusa, Józefa i Maryi, którzy uciekali do Egiptu. Rok temu papież Franciszek w orędziu na Światowy Dzień Migranta i Uchodźcy przypominał nam, W każdym z uchodźców jest obecny Jezus, zmuszony, jak w czasach Heroda, do ucieczki, aby siebie ocalić. Jesteśmy wezwani, by w ich twarzach rozpoznać oblicze Chrystusa, głodnego, spragnionego, nagiego, chorego, obcego i więźnia, który jest dla nas wyzwaniem. Jeśli Go rozpoznamy, to my będziemy Mu dziękować za to, że mogliśmy Go spotkać, miłować i służyć. Chciałbym, drodzy siostry i bracia, razem z wami się modlić, byśmy mieli takie Boże spojrzenie, o którym mówi papież Franciszek. Widzieć w drugim człowieku, także w tym, który przychodzi do nas dzisiaj, który ucieka przed wojną, który się u nas chroni, widzieć w nim oblicze Jezusa. Przyjmując przybyszów, przypominamy sobie wartość bezinteresownej gościnności, która jest odpowiedzią na słowa listu, autora listu do Hebrajczyków, który pisał: niech trwa braterska miłość. Nie zapominajmy też o gościnności, gdyż przez nią niektórzy, nie wiedząc, aniołom dali gościnę. Przyjąć, uszanować, przyjąć z miłością. Możliwość udzielenia schronienia przybyszom staje się nieoczekiwanym, błogosławionym darem, bo obdarowujący staje się zarazem obdarowanym. Na nowo bowiem odkrywamy własne człowieczeństwo i ludzką wspólnotę, solidarną wobec bestialstwa zrodzonego przez zło. Okazane w tych dniach otwartość i serdeczność są pierwszą konieczną, jakże głęboko humanitarną pomocą. Siostry i bracia, ta cała sytuacja jest dla nas trudna, ale jest też dla nas czasem jakiegoś wielkiego wyzwania. Jest czasem próby naszej wiary. Czy rzeczywiście idziemy za Jezusem? Czy słuchamy Pana Jezusa?
Czy słowa o miłości każdego człowieka to są słowa, które kształtują nas, które pobudzają nas do tego, żeby przyjąć, żeby wyciągnąć rękę, żeby zaprosić. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy ten egzamin zdają, którzy na miarę swoich możliwości pomagają tym, którzy do nas przychodzą. Bardzo dziękuję, siostry i bracia, za konkretną pomoc, ale też za to piękne świadectwo, bo przyjęcie uchodźców jest znakiem, takim mocnym znakiem naszej wiary, bo przez to pokazujemy też, jak ważne jest to, o czym nauczał Pan Jezus, jak ważne jest dla nas i że chcemy tym mocno żyć. To otwarcie serca, które się dokonuje w tym czasie, jest piękne i ważne, ale trzeba nam patrzeć dalej. Trzeba nam pytać dobrego Boga, jak dalej pomagać mądrze, umiejętnie tym, którzy do nas przybyli. Trzeba nam y, teraz prawdziwej mądrości. Trzeba nam współpracy różnych organizacji, państwa, samorządów, organizacji, Kościoła, Caritas, różnych fundacji. Potrzeba nam współpracy, bycia razem, ale też potrzeba, potrzeba dobrych kroków. Papież Franciszek, opisując postawę chrześcijańskiej gościnności wobec przybyszów, zawarł to w czterech słowach. Jak się dzisiaj zachować wobec y, tych, którzy przychodzą? Przyjąć, chronić, promować i integrować. Chodzi o to, żeby przyjąć, żeby ci nasi bracia i siostry mogli poczuć się tutaj bezpiecznie, mogli zamieszkać wśród nas, ale też by mogli znaleźć pracę i normalnie funkcjonować. Czytamy w dokumencie ostatnim episkopatu, Obecna sytuacja wymaga podjęcia trudu mądrego zarządzania procesem integracji społecznej. Trzeba się do niego przygotować i jak naj, najszybciej go rozpocząć, mając jednocześnie na uwadze nie tylko dbałość o integrację uchodźców z polskim społeczeństwem, ale również wspieranie integracji wewnątrz samej społeczności ukraińskiej w Polsce i umacnianie jej zasobów, aby jej przedstawiciele byli również, kiedy tylko to będzie możliwe, zdolni do powrotu do swojego kraju i podjęcia się jego odbudowy. Chcemy dzisiaj modlić się do świętego Józefa, który doświadczał bycia uchodźcą, migrantem, żeby był z nami, żeby nas wspierał, żeby orędował za nami u Boga, ale też pomógł nam znaleźć właściwy sposób pomocy. Dzisiaj świętujemy w całym Kościele uroczystość świętego Józefa. W ostatnich miesiącach pojawiła się także w naszej ojczyźnie piękna inicjatywa, żeby dzisiejszy dzień był obchodzony jako Dzień Ojca. Były też różne akcje w naszych parafiach, w innych sanktuariach świętego Józefa, także tutaj u nas w Kaliszu. Chcemy dzisiaj modlić się za wszystkich ojców, ale także chcemy, żeby dzisiejsi ojcowie od Jezusa, od Józefa uczyli się, jak być ojcem. Papież Franciszek rok temu, przy, z racji roku świętego Józefa, często wracał do tego, do tego odniesienia, do tego przypominania troski o ducha ojcostwa. Bardzo znamienne jest to, że nasz, na naszym kaliskim obrazie święty Józef ma twarz Boga Ojca. Jak ktoś tego nie zauważył jeszcze, to proszę, żeby odwiedził kaplicę, jak będzie można. Proszę spojrzeć na twarz świętego Józefa i na twarz Boga Ojca.
Papież Franciszek mówi, że Józef jest cieniem Ojca Niebieskiego. Ojciec ma ukazywać swoją postawą, stylem swojego życia Boga Ojca. Papież pisze, Józef w stosunku do Jezusa jest cieniem Ojca Niebieskiego na ziemi. Osłania go, chroni, nie odstępuje od Niego, podążając Jego śladami. Przychodzi mi na myśl to, co Mojżesz przypomina Izraelowi. Widziałeś też na pustyni, Pan niósł cię, jak niesie, jak niesie ojciec swego syna, całą drogo, drogę, którą szliście. Tak Józef sprawował ojcowstwo przez całe swoje życie. Ojciec to ten, który chroni, który osłania, który nie odstępuje, który jest blisko. Ojciec to ten, który wprowadza w świat, który uczy, który towarzyszy, który jest obecny, który kształtuje swoje dzieci przez styl swojego życia. Siostry i bracia, dzisiaj chcemy modlić się za wszystkich ojców, aby byli jak święty Józef, aby byli obecni, byli blisko, aby się troszczyli, aby chronili, aby też pomagali w dojrzewaniu swoim dzieciom. Papież Franciszek przypominał nam wtedy, że prawdziwa ojcowska troska jest troską w miłości. Ojciec kocha swoje dziecko, swoje dzieci. Jest gotowy, aby dla nich oddać siebie. Jest gotowy, żeby samemu stanąć z boku. Nie promuje siebie. Jest gotowy do tego, żeby dać dziecku wolność. Papież pisał, być ojcem oznacza wprowadzać dziecko w doświadczenie życia, w rzeczywistość, nie zatrzymywać go, nie zniewalać, nie brać w posiadanie, ale czynić je zdolnym do wyborów, do wolności, do wyruszenia w drogę. Ojciec to ten, który wprowadza powoli, cierpliwie.
który szanuje podmiotowość dziecka, który daje wolność, który nie zniewala, nie uzależnia, ale pomaga, by dziecko mogło wyruszyć w drogę, aby podjęło trud samodzielnego życia. Ojcostwu, mówił dalej papież, które wyrzeka się pokusy, by według swojego życia układać życie dzieci, zawsze otwiera szeroko przestrzenie na całkowitą nowość. Pozwala dzieciom pójść drogą swojego powołania. Chcemy dzisiaj też modlić się, aby ojcowie umieli pomóc dzieciom w dojrzały sposób iść za Panem Bogiem. Słyszymy z różnych stron, jak wielu ojcom i matkom jest trudno, bo dzieci odchodzą od Pana Boga, bo dzieci nie idą tą drogą, którą by chcieli. Chcemy się, drodzy ojcowie i matki, dzisiaj z wami modlić do świętego Józefa, by wspierał was w towarzyszeniu waszym dzieciom w rozwoju wiary, by was wspierał, byście umieli je podprowadzić do osobistego, dojrzałego wyboru Jezusa jako Pana życia. To nie jest łatwe. I dzisiaj wielu rodziców dzieli się dramatem odejścia dzieci. Tym bardziej chcemy się modlić o mądrość, o umiejętność, żeby wiedzieć, jak dzieciom towarzyszyć, by mogły żyć w dorosłym życiu życiem wiary. Siostry i bracia, i jest jeszcze jeden akcent dzisiejszej uroczystości, o których tutaj, o którym tutaj w Kaliszu trudno nam nie wspomnieć. A mianowicie w tych dniach nasza kaliska diecezja świętuje trzydziestą rocznicę swojego istnienia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku papież Jan Paweł drugi powołał do istnienia tę wspólnotę Kościoła, którą nazywamy diecezją kaliską. Życie naszej diecezji jest mocno przeniknięte obecnością i działaniem świętego Józefa.
Od wieków święty Józef jest czczony w tym kaliskim Narodowym Sanktuarium. Od trzydziestu lat życie naszej diecezjalnej wspólnoty jest związane z tym niezwykłym patronem. On nam przez te lata zawsze towarzyszył. Jego imieniem, Jego imię ciągle przywołujemy. Imię świętego Józefa nosi technikum, które powołała nasza diecezja. Mamy dwutygodnik Opiekun, jakoś mocno związany już swoją nazwą ze świętym Józefem. Mamy wiele innych ważnych inicjatyw, gdzie święty Józef jest ważnym patronem. Tutaj w Kaliszu mocno dbamy, aby modlić się do świętego Józefa, aby wysławiać jego imię, aby orędować za, za innymi, ale także bardzo nam zależy, żeby Józef był coraz głębiej poznawany i dlatego mamy Centrum Studiów Józefologicznych. Mamy co roku sympozja poświęcone świętemu Józefowi, co kilka lat kongresy, nawet międzynarodowe, aby lepiej, głębiej poznać tego patrona. Tutaj u nas powstaje wiele dzieł muzycznych, poetyckich, związanych z osobą świętego Józefa. Bardzo kochamy w Kaliszu świętego Józefa i chcemy go kochać dalej. I chcemy w tym skro- tej skromnej, okrągłej rocznicy dzisiaj modlić się, żeby ten niezwykły patron był z nami dalej, żeby za nami orędował, żeby był dla nas takim mocnym znakiem, że Pan Bóg jest blisko nas, ale był także wzorem, jakimś odniesieniem dla naszych decyzji i wyborów. Drodzy pielgrzymi, bardzo proszę do osobistych waszych modlitw, dołączcie dzisiaj też modlitwę za naszą diecezję, byśmy z Józefem mogli iść z nadzieją w dalsze lata. Święty Józefie, Ty strzegłeś więzi z Maryją i Józef, i Jezusem. Pomóż nam troszczyć się o nasze relacje w naszym życiu. Niech nikt nie doświadcza poczucia osamotnienia wypływającego z samotności. Niech każdy z nas pojedna się ze swoją historią, z tymi, którzy nas poprzedzili i rozpozna nawet w popełnionych błędach sposób, w jaki opatrzność torowała sobie drogę, aby zło nie miało ostatniego słowa. Okaż się przyjacielem dla tych, którym najciężej. I jak wspierałeś Maryję i Józefa w trudnych chwilach, tak też wspieraj nas w naszym pielgrzymowaniu. Amen.